Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, witajcie moi drodzy w Total War Warhammer trzy. Słuchajcie, kontynuujemy przygody naszymi uwodzicielami Slaanesha. E, dobrze, słuchajcie, dobrze, słuchajcie, cóż to ostatnio e, działaliśmy. Otóż tak, słuchajcie, udało nam się podbić e, kowadło Waula e, oraz Białą Wieżę. E, tak więc tak, e, tu mamy to sobie pięknie podbite. E, tu, słuchajcie, jest ostatnia armia naszych elfich przyjaciół oraz ich, yy, <clears throat> oraz ich ostatnie miasto. Ta jednostka jest praktycznie gotowa do działania. Ta także, tylko ja tutaj zmienię tryb. Dobra, uderzmy po prostu na nich. To jest nasza najnowsza armia. Jest nawet stworzona według nowych standardów. E, o, my tu mamy jeszcze sztandary dla naszych wojsk. Jak najbardziej. Dyscyplina. Kto może mieć tutaj niską dyscyplinę, co? Nie mam pojęcia, bo jeszcze nie zdarzyło mi się chyba, żeby nasze wojska jakoś uciekały bardzo chętnie. Dobra, nasze poczwary będziemy tutaj promować. Dobra, no co oni tu mają? No mają tą armię. A coś tam ma garnizon niewielki stosunkowo. Dobra, słuchajcie, stoczmy tą bitewkę. Dobrze, moi drodzy. No dobra, tam są ich wojska. E, zróbmy coś takiego. Pierwsza linia, druga linia, trzecia linia. Tu są nasi dowódcy. Teraz tak, nasza jazda. E, to są, słuchajcie, poszukiwacze serc Slaanesha. Bardzo niebezpieczne jednostki. Dobrze. Czy my coś tu jeszcze mamy? Chyba wszystko. Dobra. Rozpocznijmy w takim razie. Szykuje się nam chyba walka w lesie. No, no niestety no nie lubię, no. Robimy. Nasza armia podchodzi.
Sweet battle, sweet depredation.
Ładnie to wygląda. No tak, oni zaraz tutaj nadejdą. No i zobaczymy. Musimy przejść przez to jeziorko.
Cannot. Slaaneshi Herald! I accept temptation. Torture is rapture! Spreading temptation. Herald moving! The beguiling nightmare!
Dobra, poprawić się, ustawić jak należy. Dobra, przybyły wojska.
Heartseeker!
Musimy przerzucić na drugą stronę.
Supple servants of Slaanesh!
Albo i nie.
Lacerate them!
Agony and ecstasy!
Tak. No mamy tutaj zatrute, zatrute ataki.
Heartseekers of Slaanesh! Pain is a gift!
Nie, nie, wy tutaj poczekać sobie.
Suffering awaits!
Warriors of Slaanesh! They die! Perfect suffering! To the next victory!
Supple servants of Slaanesh. Endless.
Uderzać.
Exalted demonettes of Slaanesh. A dance of pain. Avatar of torment!
For honor!
Heart seekers!
Dobra, odskoczyć.
A flurry of talons. Fight and bleed for Slaanesh! For the king! The Purple Herald! Repulsive and alluring. Slaaneshi Herald! Paramour of Slaanesh! Decadent seekers, unlie this
Uderzyć. Przełamać ich.
beautiful
Uderzać.
Prepare for impact! The aesthetics are lethal.
Dlaczego ty nie walczysz, co?
Their flesh is my canvas. Darkest winds blow! Exalted demonettes of Slaanesh!
For her, anywhere!
Supple servants of Slaanesh! Pain is a gift! Exalted demonettes of Slaanesh!
Rozwalić ich.
Move with grace! Avatar of Torment!
Soul is
Tak jest, pięknie. Zwycięstwo, moi drodzy.
Who can I please?
Nie odpuszczać mu, nie odpuszczać, walić go tam. Odleci, kurde. Dobra, zakończ bitwę. Pięknie, moi drodzy. Okej. Bardzo ładnie. Okupacja.
They will all turn to
O, klejnot negacji. Rumaczka. Ktoś tutaj dostał. Prowincja zabezpieczona, proszę bardzo.
most privileged of Slaanesh.
Jak ładnie. O kurde, żelazo tu jest. No, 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 no. Lubię to. O, miałem wyczerpanie. Bo chyba już nie macie miast. Został tylko ten ich bohater. Znaczy lord, przepraszam.
The Tempter Lord!
Dobra, myślę, że można go tutaj dobić.
Drink their souls.
No ja myślę, że tutaj się nie będziemy wygłupiać.
At last, I am unleashed.
No właśnie. Bardzo ładnie. Uzupełnimy sobie straty. Wybitny malarz. Hmm, przeprowadź skuteczną próbę zabójstwa, ok. Frakcja zniszczona, proszę bardzo.
Drink in my excellence.
O to chodziło. Więc tak, zobaczmy sobie, z kim ja jestem jeszcze w stanie wojny. Hmm, ja jestem jeszcze
Protector of Ulthuan.
Ellyrion. O, oni tu mają jeszcze jedną tą, tą bramę. Okej, no dobrze, skoro macie bramę,
The Tempter Lord!
a ja nie chcę, żebyście mieli tą bramę,
March, my children.
no to ruszajmy w tamtą stronę, nie? Któż tu jeszcze ma coś do roboty? I tutaj poziom spaczni. Całkiem, całkiem. Wszędzie jest to? Naprawdę? Aż tak bardzo chętnie się tutaj rozprzestrzenia nasze, nasze spaczenie. Jestem w szoku. W sumie jesteśmy na kolejną armię. Hehe.
This is my...
Ma nie uzupełnień. Ci mi się tutaj trochę nie podobają. Ale cóż... A wy co mi tutaj plądujecie, dziady?
Most privileged of Slaanesh.
O, proszę bardzo, żelazo. Bardzo dobrze. Będzie hajs.
Raise me.
Ty w ogóle masz tutaj awans.
Herald of the Dark Prince.
Nawet dwa. Całkiem, całkiem. Podnoś na ostrzał sobie weź. No, obniżenie kosztów werbunku.
A tool of sweetest torture.
Dobra. A ty co? Szkolenie, szkolenie, jeszcze raz szkolenie tych naszych gagatków. A, bo ty masz jeszcze też jeden punkt do zagospodarowania. Ok, zwiększmy to pancerz. Bardzo ładnie.
Take
Dobrze.
most privileged of Slaanesh.
No dobra.
My divine master.
Co my tutaj mamy? To ja nie wiem, co ja mam tutaj z tobą zrobić. Podejdź tutaj. Moja kultystka. O, to moglibyśmy rozbudować. O, no właśnie. Dobra, my tu potrzebujemy hajs, moi drodzy. Ponieważ za niedługo stworzymy jeszcze jedną armię. Ale najpierw sobie wszystko ładnie pobudujemy. Więc ogólnie będziemy tutaj dużo hajsu teraz wydawać. Tak jest przynajmniej moje założenie. Jest jeszcze jedna frakcja, z którą musimy się policzyć. Im tam jeszcze została tylko jedna brama do zajęcia. Więc nie, nie, niezbyt wiele. No a potem jeszcze wampiry. Nie zdziwiłbym się. No myślę, że załatwimy tych topielców. Bo z tym wirem to może być problem. Z Niklasem von Karsteinem, zwanym... Yy, jak on się nazywał? Noc- Noctulis? Noctulis? Jakoś tak. Chodziło o tego przecież. No, zobaczymy.
Falling deckhands.
Ja zobaczymy, jak ten skubany się nazywa. Mroczne Elfy, Norska, Wnicy Chaosu, Wybrzeże Wampirów, Flota Grozy.
Ready the lever!
Noctilus, właśnie, Noctilus. Kurde, trochę nie grałem. Już troszkę, wiecie, wypadłem z wprawy. Eee, Okej, możemy sobie na przykład... Uuu, Ikona rozpaczy, sztandar, pięknie. Moglibyśmy na przykład zrobić coś takiego.
Proszę bardzo. U, daleko.
Aboard the Tower of Blessed Dread.
U mrocznych elfów powstało. Bardzo ładnie. Tworzymy kulty nasze. U, o leśnych elfów. To jest bardzo ciekawe. Jednej plus pięć natury. Gorszące wpływy trzeba tutaj rozsiewać. I droga chłodu. To są mroczne elfy. Na Garond. Pięknie. Dobra, słuchajcie, przy odrobinie szczęścia będziemy mieli nowych wasali. E, dobrze. My musimy zająć to. To jest nasz cel.
Eternal taste.
Ruszasz tu. Wy.
It will be a pleasure.
Wy tutaj macie lizać rany na razie. Tak jest.
I will taste every sensation.
Nasza armia jest w trybie marszu.
Princess Herald.
Mam nadzieję, że nic ich tam złego nie spotka.
Slaaneshi Herald.
Wy tu też na razie lizacie rany. Ci mi się tutaj, kurde, nie podobają. Hmm, gorszący wpływ. Trzeba by się bo ich pozbyć.
What
Dobra, zobaczymy, jak się sytuacja będzie rozwijać. Ja myślę, że was można by było... Dobra, na razie was tutaj zostawmy, bo ja muszę tutaj, kurde, staty pouzupełniać.
Depravity reigns.
To rozbudować. cztery tysiące strat w tym regionie. Werbunek jednostek sojuszniczych jest znacznie kosztowniejszy na obcym terytorium. No dobra, kurde, nie wiem, czy ja chcę tutaj w to inwestować naprawdę. No na razie to zróbmy, no. Zobaczmy, lećmy dalej.
Cultist.
A, ty się tutaj przemieściłeś, w ogóle zapomniałem o tobie. No ale dobra.
Legion Chaosu. Kurde, fajnie. Teraz tu jest dużo możliwości do grania. Jest naprawdę w co grać. Myślę, że będziemy teraz tutaj ogrywać. Zobaczymy, co życie pokaże. Dobrze. Ja z tymi wampirami wybrzeża trzeba zrobić porządek. To jest dla mnie bardzo istotne. Z dziesięcioma frakcjami mamy umowę handlową podpisaną.
Sensations without limit.
Nieźle.
Pleasure without conscience. Artisan of pain.
Just a sample. I am
Co oni tu mają?
best.
Sporo. Ale ja też mam sporo.
Greater secrets are mine alone.
No, będą mi przetrzepią tą armię trochę. Ale się tam nie boję, bo wiecie, i tak, i tak, ja muszę tą armię sobie zrestrukturyzować. Powołać nowe oddziały i takie tam. Więc no zobaczymy, nie? Jak będzie.
Divine immortality.
I tu jeszcze też poważne straty musimy uzupełnić. Pakt handlowy. Zobaczmy, co ja tutaj mogę. <laughs> Tu tu mają jakieś kurde problemy ze mną. Okej. Tym się bardzo tutaj poprawiają relacje z nami. Jest bardzo ciekawe.
Take what's theirs.
Dobrze. Ja z tymi topielcami, kurde. Czekajcie.
Sing the songs of death!
Oni nie mają sojuszu z tymi drugimi. Więc można by ich było wyeliminować. Ja mam siedemnaście osad? Orzesz, ja pierdzielę. Jestem super mocarstwem.
Bring death!
To jest ciekawe bardzo.
Tribal fury!
Dobra. Okej. Tych trzeba tutaj się pozbyć. Kurde. Trochę długo. Trochę długo to wszystko trwa. Będzie trwać. Muszę przejrzeć tutaj moje miasta. Czy ja tu aby nie mogę czegoś sobie rozbudować. O, proszę bardzo, to. Tutaj byśmy coś mogli. Proszę, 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 proszę. Hmm, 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 hmm. Ja tutaj nie mam takich rzeczy zrobionych istotnych. Jestem w szoku. Tak jest. No dobra. Coś jeszcze tu można? To można, ale ja nie mam już hajsu. No się wypstrykałem trochę, no. Ci tu mają wyniszczenie u mnie. Tą bramę też by trzeba było zająć.
Courtesan of the pleasure god.
Dobra, na razie musimy tu poczekać. Wy też tutaj czekacie. Co ja tu mogę? Takie tanie to jest do zbudowania? Jestem w szoku.
Do I please you?
Ty tu stoisz. Lećmy dalej. No słuchaj, no pokonali, pokonaliśmy, słuchajcie, pokonaliśmy najważniejszego naszego wroga. Najgroźniejszego spośród nich. Tak więc... <clears throat> Zobaczymy, jak się sytuacja nam rozwinie dalej. O! Ci tutaj się zdecydowali zaatakować. Ja nie atakuję. Zajęli tą bramę. No i dobrze. W sumie... No cóż. Cóż ja mogę powiedzieć, no. Musimy tą całą... Jak ona się nazywa? Silostę pokonać. Bo ona mi tutaj, kurde, bruździ. Ci jakiś obrzęd przeprowadzili.
Slaaneshi Herald.
Dobra. My tu też jeszcze straty musimy uzupełnić.
Most privileged of Slaanesh. To my chamber of pain.
Rzucamy tutaj wojska.
Także ja sobie tutaj nie pozwolę na to, żeby oni mi się tu pałętali. Nie wiem, czy ja te rydwany chcę robić. To bym sobie zrobił. Bo warto. Jak starczy mi miejsca, to potem pomyślimy nad tymi rydwanami.
Do you wish to be titillated?
Dobrze.
Prince's Herald.
Okej. Tutaj możemy coś jeszcze rozbudować, ale oczywiście bardzo chętnie. No a teraz będzie, słuchajcie, dużo inwestycji tutaj, bo w końcu mamy, wiecie, kapitał, który możemy ulokować.
I exist to serve and be served. It pleases the prince.
O, badanka mi się zrobiły. Jestem zadowolony niezmiernie. Co byśmy tutaj potrzebowali? Z Kornem. Z Kornem będą ciężkie przeprawy, coś czuję. Eee, szansa na epidemię zarazy minus piętnaście procent, koszt uwodzenia jednostek minus dziesięć. Grabież, utrzymanie, utrzymanie, utrzymanie. Dobra, czy mamy coś istotniejszego? Stosunki dyplomatyczne z frakcjami Slaanesha. Hmm. Działania bohatera i kultystów, wierni zapewniający przez dar Slaanesha plus dwadzieścia pięć. dwadzieścia pięć, okej. Zróbmy sobie to. Poprawa tych y, naszych relacji z nimi, z tymi ziomkami. E, budżet uwodzenia jednostek zwiększony. Wierni. Rozwój. Minus sześćdziesiąt. Lokalna prowincja wroga. E, piekielna, okej. Manifestacja, spaczenie. Lokalna prowincja. Aha, muszę wybrać armię. Aby... No i co? A jak ją się wybiera?
Nie umiem. Nie wiem. Nie wiem, jak to do końca ogarnąć. Tych rzeczy tutaj dawno nie robiłem. No bo oni wiernych nasz nam kosztują, a ja wolę rozprzestrzeniać nasz kult na razie. Na świecie, przy ich użyciu.
The Lord of Excess reigns supreme.
Dobra. Dobra, dobra, dobra. Tu, tu, tu. Tu, tu, tu. Takie pytanie. Aha, ci tu jeszcze siedzą.
The cult of plentiful excess.
I wonder.
Ruszmy tyłek tutaj. Dobrze. To tu jeszcze.
Depravity reigns.
Pięć tur. Strasznie długo oni się uzupełniają.
Pleasure without conscience.
To jest jakaś masakra. Ej.
Artisan of pain.
Ulepszenie budynków, ok. Co tutaj mamy? Barwniki, aha. Ok. Barwniki, ważna rzecz. W sensie hajs, no. Przede wszystkim hajs. To jest patrzenie na ładnie rośnie.
Master!
Ty tutaj zostajesz. No i słuchajcie, tutaj będziemy kończyć na dzisiaj. Słuchajcie, mam nadzieję, że się wam podobało. Dziękuję wam za wszystkie wasze komentarze, oceny oraz subskrypcje. Dzięki, że byliście ze mną. No i trzymajcie się. Hej, do następnego. Na razie.